Kochane, chcę wam dzisiaj coś powiedzieć. Coś, czego nikt wam nie mówi wprost. Coś, co powinnyście usłyszeć już dawno temu. Wasze życie po sześćdziesiątce nie jest końcem piękna. Nie jest końcem kobiecości. Nie jest końcem was. To jest początek czegoś, czego młodsze kobiety jeszcze nie rozumieją. Początku prawdziwej wolności. Prawdziwej pewności siebie. Prawdziwej siły. Przez całe życie byłyście dla innych. Dla męża. Dla dzieci. Dla rodziny. Dla pracy. A teraz? Teraz w końcu możecie być dla siebie. I dzisiaj dam wam dwadzieścia zdań. dwadzieścia prostych zdań, które pomogą wam uwierzyć w to, co już od dawna jest prawdą. Że jesteście piękne. Że jesteście silne. Że zasługujecie na wszystko, co najlepsze. Ale musicie je powtarzać. Codziennie. Rano, gdy patrzysz w lustro. Wieczorem, gdy kładziesz się spać. W chwilach zwątpienia. Bo wasze myśli tworzą waszą rzeczywistość. I jeśli będziecie myśleć, że jesteście piękne, będziecie piękne. Jeśli będziecie myśleć, że jesteście silne, będziecie silne. Zaczynamy. Pierwsze zdanie. Słuchajcie uważnie. Moje piękno nie ma daty ważności. Nie znika z wiekiem. Zmienia się. Dojrzewa. Staje się głębsze. Zmarszczki to nie wady. To znaki życia, które przeżyłyście. Każda z nich to historia. Moje piękno nie ma daty ważności. Powtórzcie to. Poczujcie to. Moje piękno nie ma daty ważności. A teraz to. To jest ważne. Zasługuję na to, by czuć się atrakcyjna. Nie dla innych. Dla siebie. Bo przyjemność bycia kobietą nie kończy się w żadnym wieku. Nowa sukienka. Ładna fryzura. Delikatny makijaż. To dla was. Dla waszej radości. Zasługuję na to, by czuć się atrakcyjna. Powiedzcie to sobie każdego dnia. Zasługuję na to, by czuć się atrakcyjna. Posłuchajcie tego. Naprawdę posłuchajcie. Nie muszę już być idealna. Przez całe życie próbowałyście. Idealna żona. Idealna matka. Idealna pracownica. Koniec z tym. Możecie być sobą. Z wadami. Z ułomnościami. Z tym wszystkim, co was tworzy. Nie muszę już być idealna.
Czujecie tę ulgę. Nie muszę już być idealna. Wasze relacje. To jest dla was. Mam prawo do relacji, które mnie wzbogacają. Nie tych, które was wyczerpują. Nie tych, które was drenują. Tylko tych, które dają wam radość. Możecie wybierać. Możecie mówić nie. Możecie się odcinać. Mam prawo do relacji, które mnie wzbogacają. Zapamiętajcie to. Mam prawo do relacji, które mnie wzbogacają. Wasze ciało. Słuchajcie tego ze zrozumieniem. Moje ciało jest mądrym i wiernym towarzyszem. Urodziło dzieci. Przeszło przez choroby. Dźwigało ciężary. I wciąż was nosi. Zasługuje na miłość, nie na krytykę. Na szacunek, nie na wyrzuty. Moje ciało jest mądrym i wiernym towarzyszem. Z wdzięcznością. Z czułością. Moje ciało jest mądrym i wiernym towarzyszem. I to też musicie usłyszeć. Mam prawo stawiać siebie na pierwszym miejscu. To nie egoizm. To mądrość. Nie możecie dawać z pustego. Najpierw musicie napełnić siebie. Wasza chęć odpoczynku jest ważniejsza niż ich chęć, żebyście coś zrobiły. Mam prawo stawiać siebie na pierwszym miejscu. Powtórzcie to. Mam prawo stawiać siebie na pierwszym miejscu. Wasze emocje. To jest wasz skarb. Moje uczucia są ważne i zasługują na uwagę. Nie musicie ich tłumić. Nie musicie udawać, że wszystko jest w porządku. Możecie płakać. Możecie być złe. Możecie czuć. Moje uczucia są ważne i zasługują na uwagę. Poczujcie to. Pozwólcie sobie. Moje uczucia są ważne i zasługują na uwagę. Wasze dzieci. Posłuchajcie uważnie. Nie muszę już być wszystkim dla moich dzieci. Wychowałyście je. Oddałyście im lata. Teraz oni mają swoje życie. A wy macie swoje. Miłość nie oznacza ciągłej dostępności. Możecie ich kochać z dystansu. Nie muszę już być wszystkim dla moich dzieci. To was uwolni. Nie muszę już być wszystkim dla moich dzieci. Wasza mądrość. To jest wasza moc. Moje doświadczenie czyni mnie silniejszą. Każdy ból, przez który przeszłyście. Każda trudność. Każda łza. To wszystko was wzmocniło. Jesteście silniejsze niż myślicie. Silniejsze niż kiedykolwiek.
Moje doświadczenie czyni mnie silniejszą. Z dumą. Z siłą. Moje doświadczenie czyni mnie silniejszą. Wasze przyjemności. Słuchajcie tego. Zasługuję na radość i przyjemność każdego dnia. Nie jutro. Nie kiedyś. Dziś. Filiżanka dobrej kawy. Chwila ciszy. Ulubiona książka. Małe przyjemności są tak samo ważne jak wielkie marzenia. Zasługuję na radość i przyjemność każdego dnia. Pozwólcie sobie na to. Zasługuję na radość i przyjemność każdego dnia. I tu dochodzimy do czegoś bardzo ważnego. Moje potrzeby są równie ważne jak potrzeby innych. Przez całe życie stawiałyście innych przed sobą. Teraz czas na równowagę. Wasza potrzeba odpoczynku. Waszej przestrzeni. Waszego czasu. One się liczą. Moje potrzeby są równie ważne jak potrzeby innych. Uwierzcie w to. Moje potrzeby są równie ważne jak potrzeby innych. Wasze relacje z innymi kobietami. To jest piękne. Przyjaźnie kobiet w moim wieku są głębokie i cenne. One was rozumieją. One przeszły przez to samo. One nie oceniają. Wasza przyjaciółka to skarb. Pielęgnujcie te relacje. Przyjaźnie kobiet w moim wieku są głębokie i cenne. Z wdzięcznością za nie. Przyjaźnie kobiet w moim wieku są głębokie i cenne. Wasza seksualność. Tak, mówię o tym. Moja kobiecość nie gaśnie z wiekiem. Jesteście wciąż kobietą. Z pragnieniami. Z potrzebami. Z namiętnością. Nikt nie ma prawa wam tego odbierać. Ani wiek, ani opinia innych. Moja kobiecość nie gaśnie z wiekiem. Powiedzcie to z dumą. Moja kobiecość nie gaśnie z wiekiem. Wasze marzenia. Posłuchajcie tego. Nigdy nie jest za późno na nowe początki. Nowa pasja. Nowa nauka. Nowa miłość. Nowe życie. Możecie zacząć wszystko od nowa. W każdym wieku. Nigdy nie jest za późno na nowe początki. Uwierzcie w to głęboko. Nigdy nie jest za późno na nowe początki. Wasza niezależność. To jest wasza siła. Potrafię zadbać o siebie i jestem z tego dumna. Nie potrzebujecie nikogo, żeby być kompletne. Jesteście kompletne same w sobie. Możecie prosić o pomoc. Ale nie potrzebujecie jej, żeby przetrwać. Potrafię zadbać o siebie i jestem z tego dumna. Z honorem. Potrafię zadbać o siebie i jestem z tego dumna. Wasze granice. To jest klucz. Mam prawo chronić swoją energię. Nie dla każdego. Nie zawsze. Nie na każde żądanie.
Wasza energia jest ograniczona. Chrońcie ją jak skarb. Mam prawo chronić swoją energię. Zdecydowanie. Mam prawo chronić swoją energię. Wasz wygląd. Posłuchajcie uważnie. Dbam o siebie, bo na to zasługuję. Nie dla męża. Nie dla dzieci. Nie dla sąsiadek. Dla siebie. Wasza pielęgnacja to akt miłości do siebie. To nie próżność. To szacunek. Dbam o siebie, bo na to zasługuję. Z radością. Dbam o siebie, bo na to zasługuję. Wasze zdrowie. To jest priorytet. Słucham swojego ciała i reaguję na jego potrzeby. Ból to sygnał. Zmęczenie to sygnał. Wasz organizm mówi do was. Słuchajcie go. Reagujcie. Nie ignorujcie. Słucham swojego ciała i reaguję na jego potrzeby. Z mądrością. Słucham swojego ciała i reaguję na jego potrzeby. Wasza przeszłość. Puśćcie ją. Wybaczam sobie wszystkie decyzje z przeszłości. Robiłyście jak najlepiej umiałyście. Z tym, co miałyście. W tamtym czasie. Koniec z wyrzutami. Koniec z żalem. Czas wybaczyć sobie. Wybaczam sobie wszystkie decyzje z przeszłości. Z ulgą. Wybaczam sobie wszystkie decyzje z przeszłości. Wasza wartość. To jest fundament. Moja wartość nie zależy od tego, co dla innych robię. Nie jesteście wartościowe, bo coś robicie. Jesteście wartościowe, bo jesteście. Koniec z mierzeniem swojej wartości poprzez przydatność. Moja wartość nie zależy od tego, co dla innych robię. Zapamiętajcie to na zawsze. Moja wartość nie zależy od tego, co dla innych robię. I ostatnie. Najważniejsze ze wszystkich. Kocham i akceptuję siebie taką, jaką jestem. Ze zmarszczkami. Z siwymi włosami. Z dodatkowym kilogramem. Z wszystkim. Jesteście piękne. Takie, jakie jesteście. Teraz. Kocham i akceptuję siebie taką, jaką jestem. Głośno. Z całego serca. Kocham i akceptuję siebie taką, jaką jestem. Jeszcze raz. Poczujcie każde słowo. Kocham i akceptuję siebie taką, jaką jestem. Kochane. To są wasze dwadzieścia zdań. dwadzieścia prostych zdań, które mogą zmienić sposób, w jaki na siebie patrzycie. Sposób, w jaki siebie traktujecie. Sposób, w jaki żyjecie. Ale musicie je powtarzać. Nie raz. Nie dwa razy. Codziennie. Bo przez całe życie słyszałyście inne komunikaty. Że musicie być młodsze. Szczuplejsze. Piękniejsze.
Bardziej użyteczne. I teraz musicie te kłamstwa wymazać. I zastąpić je prawdą. A prawda jest taka. Jesteście piękne. W tym wieku. Z tym ciałem. Z tą historią. Jesteście silne. Silniejsze niż myślicie. Silniejsze niż wam mówiono. Jesteście wartościowe. Nie za to, co robicie. Za to, kim jesteście. I zasługujecie na wszystko. Na radość. Na miłość. Na spokój. Na przyjemność. Na życie, które jest wasze. Nikt nie ma prawa wam tego odbierać. Ani rodzina, która potrzebuje. Ani społeczeństwo, które ocenia. Ani lustro, które pokazuje lata. To jest wasze życie. Wasze kolejne dwadzieścia, trzydzieści, czterdzieści lat. I możecie je przeżyć, patrząc wstecz z żalem. Albo możecie je przeżyć, patrząc w przód z nadzieją. Wybór należy do was. A teraz proszę was o coś. Napiszcie w komentarzach, które zdanie najbardziej was dotknęło. Które sprawiło, że łza stanęła w oku. Które poczułyście w sercu. Bo wasze słowa mogą pomóc innej kobiecie. Tej, która dzisiaj czyta i myśli, czy ja naprawdę jeszcze mogę? Czy ja naprawdę jeszcze jestem? Tak. Możecie. Jesteście. I jeśli tu jesteście po raz pierwszy, zostańcie z nami. Subskrybujcie ten kanał. Dołączcie do społeczności kobiet, które wiedzą, że życie po sześćdziesiątce to nie koniec. To nowy, piękny rozdział. Dziękuję, że byłyście ze mną dzisiaj. Dziękuję, że słuchałyście. Dziękuję, że próbujecie. Dbajcie o siebie. Kochajcie siebie. Powtarzajcie te zdania codziennie. I pamiętajcie. Jesteście piękne. Jesteście silne. Jesteście kochane. I wasze najlepsze lata mogą być właśnie teraz. Jeśli tylko w to uwierzycie. Do zobaczenia.